Wyrównywanie paska zadań w systemie Windows jedenaście. System Windows jedenaście domyślnie centruje menu Start i elementy paska zadań na pasku zadań. Jeśli chcesz wyrównać elementy paska zadań po lewej stronie, jak w starszych wersjach systemu Windows, jest to całkiem łatwe. Aby rozpocząć, kliknij prawym przyciskiem myszy pasek zadań i wybierz ustawienia paska zadań. Na stronie Personalizacja paska zadań zostanie otwarte okno ustawienia. Przewiń w dół do opcji zachowania paska zadań. Kliknij, aby rozwinąć ustawienia zachowania. Kliknij rozwijane menu wyrównywania paska zadań. Domyślnie wybrano środek. Istnieje możliwość wyrównania paska zadań z lewej strony. Po wybraniu opcji wyrównywania z lewej strony, ikony paska zadań przesuną się na lewą stronę ekranu. W każdej chwili możesz powrócić do domyślnego widoku, klikając opcję Środek w menu zachowania paska zadań.